Cześć wszystkim, z tej strony Dragonhack, a to kolejny odcinek ProRozmawiajmy. Jak wiecie, dzisiaj weszło do gry tak zwany e, sezonowa loteria, tak to mogę nazwać? Sezonowe losowanie kuferków tak zwanych. Pewnie już o tym wiecie, bo już to jest od którejś tam wcześnej godziny rannej, ale z racji tego, że mnie wiele osób prosiło o to, żebym też nagrał coś w tym stylu, to i tak też uczynię i kupię parę kuferków, a na koniec powiem wam na temat, coś na temat giveawaya, który będę wam sponsorował i też każdy z was będzie miał szansę, żeby sobie taki kuferek zakupić, czy no, dostać po prostu ode mnie, o tak, tak to mogę ująć. E, ale to pod koniec wam powiem co i jak i jakie są tego warunki, bo oczywiście też no jakieś tam muszę was jakoś wylosować z tego wszystkiego. No a z tego co widzicie, no piękny ołt taki no anioła, tak jakby, e, serafa i serafy. Piękny outfit z płomiennymi mieczami i z, z tyłu mają skrzydła, tak nie wiem, w sumie anioła. Kozak, kozak o wartości dziesięć tysięcy smoczych łusek. No nie dziwię się, nieźle się ktoś na tym napracował. No i trochę gorsze stroje, ale w sumie ten mi się podoba, ten nie, ten też, ten, ten ewentualnie jakby wypadł jeszcze nie byłbym taki zły. No i maskotki w miarę okej są. Bynajmniej no takie, nie wiem jak to, nie najlepsze, ale są w porządku, tak? No, jeśli chodzi o cenę dziewięćset smoczych łusek i są na stałe. Bo są na stałe, bo tylko to jest sezonowa, po prostu to jest tak jakby limitowana edycja. Macie coś, jakiś produkt w sklepach, limitowana edycja, skończy się, to tego nie ma. Tak samo tu. Będzie trzy miesiące, czy cztery? Kwartał. Ile to jest kwartał? cztery miesiące, tak? Trzy, sorry. Gdzie tu jest, gdzie tu jest? Trwa kwartał, tego macie trzy miesiące, dobrze mówiłem, trzy miesiące. Na to, żeby wykupić sobie te kuferki. Jednego tam możecie do, przez tydzień zdobywać z questa, tego e, questowego, tam zresztą pewnie u kogoś zobaczycie z quest u tego właśnie tutaj mopka, tego tu, e, przez który możecie dostać, tam jest bardzo szybko podobno, szybko się tylko biega po miastach i tyle. I dostajecie za darmo kuferek do otworzenia. E, I no, cóż to mogę zrobić? Coś tu mam jeszcze wam powiedzieć, czy nic? Tutaj są za pięćset, za pięćset raczej nie będę losował, bo no troszkę mniej, mniej mi się podobają, chociaż ten zombiak, ten wilkołak jest zarąbisty. Jest jeden z lepszych strojów, jakie mi się tylko podobają. Tylko ja bym chciał inny kolor, jakby był jakiś taki, nie wiem, cały czerwony albo cały, kurczę, płomienny. Jak tamta lisica, byłoby spoko. Taki wilkołak.
Dobra, to co, zabieram się za losowanie. Odcinek nie będę jakoś tak przedłużał, bo, bo, bo nie ma po co. Na wydanie mam dwa tysiące czterysta smoczych łusek, czyli zrobię tylko sobie dwa, otworzę tylko dwa te kufry. Zakupuję jeden i zakupuję drugi od razu, już tam nie będę ubolewał nad tym. Co mi wyleci, to mi wyleci, więc otwieramy pierwszy kuferek i uwaga. Krabik. No, spoko, pająk, sorry, wygląda jak krabik. Pająk lądowy. Ładny, ładny, mi tam się podoba. Tutaj nie mam żadnej maskotki, a mam nadzieję, że, że będzie spoko. Taki krabik sobie za mną na expie biegał. Fajnie to wygląda na filmikach, więc spoko. Jak najbardziej podoba mi się. W sumie nawet mam tego całego tygryska. Ja mam tygryska, który wygląda tak. On też jest spoko. Jest taki, taki duży prawie jak ja. Ale ten był z gwiazdki. I niestety, ale będzie się kończył, więc no. Tego będę mógł mieć cały czas po wejściu do gry i po wylogowaniu się. Dobra, i z tygryskiem otworzymy ostatnią już skrzynkę. Bynajmniej na dzisiejszy odcinek. A więc otwieramy i liczę na jakiś fajny outfit, bo też by się przydał. I uwaga, uwaga! Jest i zbroja strzelca toloków. Strzelca, czyli coś dla mojej profesji. I z tego co wiem, to muszę to wymienić u tego pana. Wylosowaj strój, wymień go u smokoboja na przedmiot konsumpcyjny. Konsumpcyjny? Ha, w sensie, że to też jest konsumpcyjne. Dobra, bo się przestraszyłem, że jakiegoś miksa dostanę. Serio. Taki przedmiot, wiesz jak go użyć i to jest co? Strzelca toloków. I uwaga, wziąć damski czy męski? Kurczę, teraz nie wiem. A wiecie co? Ja zrobię coś inaczej. Zobaczę sobie jak to wygląda. Nie mogę teraz w premium przejść do sklepu. I zobaczę sobie stroje. Nie, tu nie ma stroi, tylko stroje są... Um... Gdzie są stroje? Tu są stroje. I to jest strzelca toloków. Strzelec toloków wygląda... Wygląda, wygląda, wygląda... Kurczę, czy on jest tutaj na pewno? On chyba... Jego tu chyba nie ma, on chyba też jest... E... Ten, ten taki, no wiecie. W sensie, że... Jak to miałem powiedzieć? Nie, no nie ma tropiciela, głów, strzelca morskiego. Dobra, wymieniam tam. Myślałem, że po prostu będzie tutaj i po prostu wiedziałbym na jaki wymienić. Ale nie, to nie. Eee, e, to było tu. Strzelca toloków, męski niech będzie. Otrzymałeś strój strzelca toloków. Ach taki! Czyli ten, którego nie chciałem dostać. <laughs> Ale w sumie taki ufoludek niezbyt ciekawe. Nie mogę tego zrobić. Można używać co jedną minutę, gotowy do użycia. Nie mogę tego zrobić, bo mam tego? Aha, muszę schować tego. A to proszę. I tego dopiero mogę otworzyć. No, jest fajnie.
Nie no, spoko. Dobra. Będę już inaczej przynajmniej na tej postaci biegał, pewnie jeszcze sobie zalosuję, ale teraz podam wam szczegóły konkursu. Więc żeby wziąć udział w konkursie, trzeba mnie zasubskrybować, bo będę to sprawdzał to na pewno. W komentarzu pod tym filmem e, macie wkleić swój link do profilu z Margonem. Jeśli wylosuję was na odcinku, który będzie, powiedzmy, że będę losował hmm, w sobotę. W sobotę albo w niedzielę pojawi się odcinek z losowania, więc macie czas do dwudziestego, w tą sobotę, tego najbliższą, czyli dwudziestego piątego marca dwa tysiące siedemnastego roku. A więc, no już w sumie jeszcze tu pozdrawiam Hezubiego. A więc liczę, że weźmiecie udział i poza tym proszę nie spamić, bo będę usuwał podwójne komentarze. Więc takie nawet, jeśli zobaczę, że ktoś wrzuci podwójnie, raz usunę, znowu wrzuci podwójnie, usuwam oba. Nie bierze udziału, tak? Żeby to się zgadzało. E, co jeszcze? Żeby wziąć udział w konkursie, wystarczy komentarz, subskrypcja. Miło byłoby, gdybyście zostawili lajkę pod tym konkursem, a ja wybiorę dwóch, dwie osoby, albo w sumie nie, zrobimy na, na jakieś inne odcinki, zrobimy na dwa odcinki. Wybiorę jedną osobę spośród komentarzy i subskrypcji, znaczy w sensie, że musi być ten, kto dał komentarz, musi mnie subskrybować. E, ja wybiorę tą osobę e, losowo programem. Nie będę to po prostu tak, wiecie, że osobę kogoś tam wybierałem, tylko wybiorę go problemem, programem na filmie i po prostu e, tym programem, no, wybiorę tą osobę. Co miałem powiedzieć jeszcze? Aha, i tej osobie dam po prostu e, dziewięćset smoczych łusek, czyli w przeliczeniu na złotówki to jest, już wam pokazuję na kalkulatorze, bo sam nie chce mi się liczyć, dziewięćset podzielone na siedemdziesiąt pięć to jest dwanaście złotych dostanie osoba. Nie interesuje mnie to, czy ma runy, czy nie. Jak ma runy, to będzie miało dwa stroje, dw-, dwie skrzynki. Jeśli nie ma run, to po prostu będzie miała jedną skrzynkę, tak? Także zostawiajcie lajki, komentarze, subskrypcje. Ja dziękuję za oglądanie. Fajne, fajnie, fajnie wprowadzili, że taką tą, e, sezonową, jakby nie wiem, loterię, nie wiem jak nawet to nazwać. Chyba tak, no bo kuferki, nie otwierania, jak opening, jak w C S G O. No mi tam się podoba, ja się zabieram w sumie jeszcze za robienie tych questów, na pewno zrobię na większości postaci, żeby tam może coś tam mi spadnie. No i nie ukrywam, że chciałbym ten legendarny strój, ale no może jeszcze z dwie, trzy skrzynki otworzę. Zobaczę jeszcze, pożyję, zobaczę. A tymczasem dziękuję za oglądanie, trzymajcie się. Aha, i jeśli chodzi o ten odcinek z nowych herosów, znaczy starych herosów eventowych, to nie pojawi się on dzisiaj, ale pojawi się on jutro, czyli we wtorek. Tak myślę, bynajmniej jeśli znajdę czas, to powinien się jutro pojawić. Tak, zdecydowanie jutro, bo dzisiaj jednak mnie nauka goni i chciałbym się wyrobić najpierw z nauką. Także tyle mam do powiedzenia. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, siema!
Korzystasz z TeamSpeaka? Wbijaj na t s kropka margonem kropka p l. Oficjalny serwer głosowy gry przeglądarkowej Margonem.